W wieku Europa stanęła w obliczu najstraszniejszej epidemii w swojej historii. Była to czarna śmierć, która pochłonęła około 1/3 ludności kontynentu. Wszystko zaczęło się w 1347 roku, kiedy statki handlowe przywiozły do Włoch zarażone szczury i pchły. Choroba rozprzestrzeniała się w zastraszającym tempie, miasta wymierały w ciągu tygodnia. U chorych pojawiały się ogromne czarne guzy, zaczynała się wysoka gorączka i krwawy kaszel. Ludzie umierali w ciągu kilku dni. Współcześni nie rozumieli przyczyn, uważali to za karę Bożą. Odbywały się masowe pokuty, palono czarownice, a nawet całe narody oskarżano o czary. W ciągu kilku lat zginęło około 25 milionów ludzi. Jednak to właśnie ta katastrofa zmieniła Europę. Praca chłopów stała się cenniejsza, stary system feudalny runął, a społeczeństwo zaczęło się zmieniać. Dziś wydaje się, że to dawno miniona przeszłość, ale bakteria dżumy, Yersinia pestis, istnieje do dziś. Na szczęście nowoczesne antybiotyki uczyniły ją już nie tak straszliwym zagrożeniem.